Hejka kochani, jeżeli zobaczycie mnie w chociaż jeszcze jednym filmie Kamusia, to wiecie, że te filmy były ustawione i ja nie wyraziłam zgody na to, żeby były w ogóle publikowane i zostałam oszukana. I więcej Wam powiem później, bo muszę wrócić do domu.
Zobaczcie to.
Przed chwilą Agata zdemolowała nam dom.
Jestem w szoku.
Nie wiemy, co z tą całą sytuacją zrobić.
Fagata stół rozwaliła.
No ale niedługo.
Już jestem w domu u siebie, jestem bezpieczna. Jest wszystko dobrze. Musiałam ochłonąć, ochłonęłam w taksówce. Chciałam tylko powiedzieć, że oni teraz będą robić wszystko, żebym wyszła na najgorszą i psychiczną, bo chcą wykorzystać moją chorobę psychiczną, ale nie jestem psycholką, tylko mam depresję. To są dwie różne rzeczy. Stolik zbiłam, owszem, ale reszty rzeczy nie zrobiłam. Stolik zbiłam, ponieważ nie chcieli mnie wypuścić. Chciałam odwrócić od siebie uwagę i uciekłam po prostu. Ja mogę wam wstawić, jakie ja leki biorę. Ja biorę leki na pobudzenie, które mają mnie właśnie pobudzić, ponieważ mam depresję, nie mam ochoty żyć i wstawać z łóżka. Nie biorę leków po to, żeby opanować jakąś psychozę lub agresję. Więc jeżeli Łukasz mógłby najpierw się doinformować na temat po prostu, nie wiem, chorób psychicznych. Ja od samego początku, jakby on się do mnie dobierał i ja od samego początku powiedziałam, że ja słyszałam, jaki ty jesteś. Jeżeli masz jakąś dziewczynę na boku, czy nie wiem, nie wiedziałam i nawet ich nie oglądałam, tylko słyszałam o nim różne rzeczy. Jeżeli, nie wiem, nadal jesteś z tą Kariną, to ja niczego z tobą nie chcę. A on przysięgał, że nie, nie, Agatka. No i normalnie dochodziło między nami do czegoś. On jakby nie nazwał mnie dziewczyną, no ale jeżeli spędzacie ze sobą dzień w dzień, śpicie razem i jakby on ci przysięga, że nie ma nikogo innego, no to jak to inaczej nazwać? Więc on mógł mi to od razu powiedzieć. Po co mnie okłamywał? To jest, moi kochani, najważniejsze pytanie.
Co jeszcze wam chciałam powiedzieć? Proszę serio, nie wierzcie w ich słowa. Oni do tej pory ukrywają na przykład to, że Wiola zabiła psa. To, że potrafił podnieść rękę na swoją dziewczynę. Ta dziewczyna się nie wypowiada na ten temat, ponieważ ma podpisaną umowę. Ja nie mam z nim podpisanej umowy. Na całe szczęście. Wiolka miała Jorka, nie wiem, czy pamiętacie na tych odcinkach. No niestety nie umie się zajmować psami. Ten pies już też raz go zostawiła bez opieki, uciekł gdzieś i krzyczała i panikowała i nie potrafiła go znaleźć. My musieliśmy go szukać. Ostatnio też go zostawili bez opieki, butelki się na niego przewróciły. I tamtego psa, o którego wszyscy się pytacie i mnie już nawet oskarżaliście i ja nie chciałam powiedzieć, co ona zrobiła, ponieważ chciałam jej bronić, bo myślałam, że to wypadek, ale teraz jak widzę, jak ona traktuje tego psa, słuchajcie, ona zostawiła psa w samochodzie, przywiązanego do środka w samochodzie z otwartymi szybami. Pies wyskoczył przez okno i się powiesił. I chciałam wam to powiedzieć, bo taka osoba teraz będzie wam nagrywać, że ja jestem psycholką. Na poprzednim screenie widzicie, że nie wiem, on starał się, żebym była, nie wiem, potulna, próbował się do mojego serducha wkraść po to, żebym, nie wiem, była wierna bardziej, bo ona się jeszcze przyda. Wiola, weź załagodź sytuację, bo ona się jeszcze przyda, bo się wtedy pokłóciliśmy czy coś. No. A kolega nie pokazuje twarzy, ponieważ robił nie oszustwa, tylko wyłudzenia w internecie, ponieważ nie chcę powiedzieć oszustwo, bo to nie były oszustwa, tylko wyłudzenia w internecie. I ma dożywotni zakaz pokazywania twarzy, w sensie działania w internecie z użyciem twarzy, że tak powiem. No i tyle. Auto też nie jest jego i ta rezydencja też nie jest jego, a wszystkie filmy są ustawione, więc nie jestem... Wiecie, jak mnie to denerwowało? I teraz będą po prostu z siebie robić dobrych ludzi, tak jak robili na każdym odcinku. I mi obiecał, że no, ale za jakiś czas zrobimy tak, że ty wyjdziesz na tą dobrą i widzowie ci będą współczuli. Mhm. No i teraz robią to samo, że jakby robią z siebie bardzo dobre osoby, a nie są w ogóle dobrymi osobami. Nie mówię też o wszystkich, ale tutaj mi głównie chodzi o Wiolkę i o Łukasza, bo to oni mnie okłamywali. I ja od razu mówię, że ja na wszystkie rzeczy, które mówię, mam dowody, a kamerzysta nie ma dowodów. Owszem, biorę leki, ale są to leki na depresję, a nie na jakąś psychozę, czy nie wiem, czy wariactwo, nie wiem. Jeżeli chcecie, ja mogę wam normalnie pokazać moje papiery od psychiatry, od psychologa, co mi jest. Nie jestem osobą niepoczytalną, nie mam żółtych papierów. Tutaj macie leki, które biorę, brałam dzisiaj nawet. Możecie sobie poczytać, na co to są leki i jakie są skutki niebrania ich. Nie są takie, jak mówi kamerzysta.
I jak widzicie, ja tam mu napisałam nawet w tej wiadomości o tych lekach, że ja po prostu czułam się smutna i zaczęłam wierzyć w to, co mówi mi Wiola, ponieważ byłam pod wpływem emocji, smutna, po prostu leżałam na łóżku, płakałam. Wtedy też wstawiałam takie story, gdzie płakałam, które rano usunęłam. Więc no, kłamstwa, jakby kłamstwo ma krótkie nogi. Słuchajcie, kochani, jeszcze kolejna kwestia. Jeżeli coś by mi się stało, nie odzywałabym się do was, to Łukasz Wawrzyniak. Tylko tyle wam chciałam powiedzieć, ponieważ kiedy wychodziłam, usłyszałam, jak Wiola rozmawia z jakimiś ludźmi, że nie wiem, że po mnie przyjechali, czy coś. Oni wiedzą, gdzie ja mieszkam i po prostu teraz się boję trochę, ale no nie mogłam tam dłużej siedzieć i udawać, że wszystko jest okej.
Ja nie jestem w stanie stwierdzić niepoczytalności Agaty, bo nie jestem psychiatrą i nie wiem, czy ta akcja była zaplanowana od samego początku, żeby zrobić kolejną dramę i żeby wybić się tak, jak miało to miejsce ze Stewardem, czy po prostu wyglądało to tak, że po prostu ona nie wzięła leków. Widziałem, że leków nie brała, które miała zapisane od psychiatry, które powinna brać. No ale zachowywała się dosyć normalnie i nagle po prostu to stało się w przeciągu, nie wiem, 10 minut. Agata po prostu, wydaje mi się, że pomyliła fikcję z rzeczywistością i ubzdurała sobie, że jest rzeczywiście ze mną w związku, albo za wszelką cenę chciała, żeby tak to wyglądało, żeby zdobyć tylko i wyłącznie fame ze mnie, tak jak zdobyła ze Stewarda. Nie wiem, czy może rzeczywiście się we mnie zakochała i rzeczywiście ubzdurała sobie to. Trudno mi jest odpowiedzieć na to pytanie, nie jestem psychiatrą, powinien ją zbadać psychiatra i dopiero wtedy orzec, co tak naprawdę się wydarzyło dzisiaj, bo naprawdę nie wiem. I wiecie, że pomimo tego, że mnóstwo razy atakowano mnie w internecie, ja nigdy nie odpowiadałem na tego typu zaczepki, nigdy nie odpowiadałem na tego typu dramy, ale dzisiejsza sytuacja po prostu wymknęła się spod kontroli, no i jest za grubo, za dużo się wydarzyło dzisiaj. I to przeszło po prostu wszelkie możliwe granice, to co robi Agata. Dlatego ja muszę tutaj wystosować jakieś oświadczenie obronne ze swojej strony. Zawsze omijałem temat, zawsze chciałem, żeby to nie wyszło. Do samego końca.
Próbowałem Agatę przed tym powstrzymać, bo jest z góry na przegranej pozycji. Do końca próbowałem ją powstrzymać. Prosiłem ją o to, żeby tego nie robiła, bo będę musiał na to odpowiedzieć. Nie chciała się mnie posłuchać, więc takowe oświadczenie będę musiał wystosować. Przepraszam. Po prostu przepraszam ciebie, Agata. Wiem, że nie jesteś poczytalna i że muszę to zrobić, ale po prostu muszę obronić swój wizerunek i po prostu muszę to zrobić. Agata, powinnaś się cieszyć, że ta butelka, którą rzuciłaś w Wiolę, wylądowała 10 cm od jej głowy, przeleciała 10 cm od jej głowy, bo to była butelka po żubrówce, bardzo twarda butelka, po wódce żubrówce i nie wiadomo, czy jakbyś ją trafiła w głowę, nie zrobiłabyś jej krzywdy i mogłabyś teraz być w zakładzie zamkniętym, nie wiem jakiego typu zakładzie zamkniętym, trudno mi jest to szacować, w każdym razie no, mogłaś jej zrobić krzywdę. Adam widział całą sytuację, ja stałem w salonie, Adam w tamtym momencie był w przedsionku. Butelka poleciała, no ja jestem przerażony, bo ja dopiero teraz się o tym dowiedziałem, że taka sytuacja miała miejsce. Jest nagrany trzask po prostu.
Tak, słychać to wszystko na filmiku, jak butelka leci w momencie po prostu.
Słychać trzask butelki i widać, jak Agata po prostu zrzuca szklany stolik. No ja jestem przerażony.
Powinnaś się cieszyć, że nie zrobiłaś jej krzywdy, bo nikt tobie nie chciał zrobić krzywdy, a ty zrobiłaś to z premedytacją.